Hej, jestem Merbik, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, zagram sobie w UNCHARTED 2 i ogólnie patrzyłem, to jest 90% gry, więc no. No, także lecimy dalej, tylko że ja nie wiem, gdzie jestem kompletnie. Ja nie wiem, co ja mam robić, gdzie ja jestem, bo nie pamiętam. I w ogóle wczoraj nie było odcinka. To dlatego, że... W sumie nie pamiętam dlaczego. Dlaczego nie było odcinka wczoraj? Bo nie chciało mi się wczoraj nagrywać. W sensie było coś takiego, bo ja ogólnie w dzień nie mam jak, a wieczorem... Wieczorem było coś takiego. A my tu byliśmy czy nie? Że po prostu kompletnie zapomniałem, a...
Zbliżamy się, czuję to.
Tak, to tutaj. A ogólnie później... Była noc w sumie, więc...
Tu są jakieś drzwi, potrzebuję pomocy.
Okej.
W sumie tyle, to cała historia, nie wiem jakby... Od cała historia mojego wczorajszego nienagrywania.
W porządku. Jazda! To tu, Eleno. Tajemne wejście do Szambali.
Nate?
Ta.
Nic nie widzę.
Ja też nie.
Jeśli muszę wejść na kolejną ścianę...
Rozglądaj się. Musi tu być jakaś podpowiedź.
Jesteś pewien, że to tu?
Musi być. Czegoś nie widzimy.
O. Ale ja widzę jakby w sensie... Dobra, ale... To ja wszystkiego do góry nogami, czy jakby, nie wiem. To tak, ale... To chyba nie ma nic z tym wspólnego. Tutaj trzeba jakby... Nie wiem, dobra, dam wszystko, bo w sumie... Dam wszystko, bo tak. Dobra. Bo tutaj akurat jeden był do góry, bo chyba nie dawałem go sam do góry, więc... Pewnie dlatego. I w sensie, że tu miała być podpowiedź jakby, nie? Tak mi się wydaje, albo nie. A jednak nie. To co w takim razie teraz, bo nie wiem. Ej, naprawdę nie wiem, nie mam pojęcia. Bo były jakby te sztylety, te miecze, co oni tu trzymają. I ten, ale dobra, zrobimy tak o. Tak, jakby wszystko na odwrót, nie? Co tak jak było, tylko że wszystko na odwrót. Tak też nie? Może coś jest? Dobra, teraz przewijanie nie wiadomo ile. Ale mi się wydaje, że coś będzie, w sensie... Albo jestem ślepy. To nie. To też nie raczej.
To są te, to jest to. Czy na dole takie. Ale... To i co teraz tutaj powinno być? Aha, to nic nie ma. Co tu się świeci? Aha, o kurde. Ej, to było mądre, chyba. Dobra, ale ja nie wiem, co mam zrobić, bo tutaj jakby... Dobra, to robimy tako. Po tej stronie będą do góry, a po tej stronie będą na dół. Jak nie, no to zrobimy to odwrotnie i wtedy na 100% będzie działało, bo... A chwila. To miało być teraz na dół, nie? Dobra, to będzie do góry. Po tej stronie będą do góry. Albo wszystkie na dół. Nie wiem. Ja naprawdę nie mam pojęcia. O!
To.
Co?
Patrz. Sukinsyn.
Co teraz zrobimy?
Trzymaj się za mną.
Tędy!
Rzuć broń! Ale już! Nie podchodzić! Cholera.
Powinienem sam cię zabić, kiedy miałem szansę. Nie popełnię tego błędu ponownie.
Cofnij się!
Pociągnij za spust, mała. Sprawdź, ile pożyjesz. A teraz otworzysz mi wrota do Szambali.
Idź do diabła.
Zna pan historię, panie Drake?
Coś tam liznąłem.
Czyngis Khan, Hitler, Stalin, Pol Pot. Wszyscy byli wielkimi ludźmi. Jednak jak się wybili?
Na pewno mi powiesz.
Mieli dość woli, by zrobić to, czego nie potrafili inni. Współczucie to wróg. Litość nas pokona. Więc, jeśli nie chcecie nadwyrężać mojej cierpliwości, rzućcie broń!
Zrób to.
Kopnąć je. Dobra. Wystawiliście mnie na próbę. Teraz ja sprawdzę was.
Zabicie nas nic ci nie da.
Zabicie jego owszem, ale ciebie.
Skrzywdź ją, a w niczym ci nie pomogę.
Czyli wychodzi na to, że jest pat. Chyba że postawię na planszy nowego pionka. Dajcie ją tu!
A.
Zabieraj ode mnie te łapy.
Teraz na jednej przeprowadzimy lekcję, zaś druga będzie dla ciebie zachętą do współpracy. Wybieraj.
To jakaś bzdura, Nate. Nie graj w jego grę.
Chcesz pomocy? Wypuść je.
To nie są negocjacje! Którą wolisz poświęcić, a którą uratować? Chcesz tę? Chcesz ją ocalić, a może tamtą?
Dobra, wiesz co? Dość tych bzdur. Daruj sobie! Zrobię, co chcesz. Spokojnie. Ej, dupku, daj zapalniczkę. Jasna cholera.
Co to jest?
Skąd mam wiedzieć?
Znajdźcie drogę i naprawcie to! Zabierzcie go ze sobą. Może teraz coś zrobicie dobrze. A, panie Drake, proszę bez sztuczek.
Proszę przodem.
Zdradziecki sukinsynu.
Ta, uczyłem się od najlepszych, co nie? Ruszać się. No chodź, panie, przodem.
Dobra.
Ta, wielki facet ze spluwą, co?
Nie odchodź.
Spróbuj nadążyć.
Nadążam, po prostu daję ci iść przodem.
Kółko. O, dobra. I... Aha, to było dziwne.
Czekaj, poczekaj na mnie. Tatuś ma spluwę.
Nie wierzę, że Lazarewicz jeszcze cię nie zabił.
Podsadź mnie, stary.
Szczere.
No i proszę. Uważaj, kamyczek leci. Ej, przepraszam. To ci blokuje drogę? Ho!
Cieszę się, że cię to bawi.
Przepraszam.
Super.
Kurde, wszystko... Dobra.
Widzisz, trzeba było mi zaufać, stary. Proszę, skarbeńku. Dawaj. Ty pierwszy.
Jaki typ w ogóle. Dobra, ale... Nie wiem, ile ten odcinek ma trwać.
Lepiej, żebyś nie prowadził mnie w ślepy zaułek.
To tędy.
Chyba nie przeciśniesz tędy swojego brzucha.
Nie wiem, czy mam cokolwiek wycinać, bo tu chyba w sumie nie ma co wycinać. Tak jakby w sensie... O. Trzeba naciskać. To jakby nie ma co wycinać, w sensie, no po prostu nie ma co wycinać w sumie. Tak mi się wydaje, nie?
Pomóż mi to przesunąć.
Ajaj.
Więc nie wiem, czy będzie cokolwiek do wycinania.
Okej, praca zespołowa.
Dobra.
Jak za starych czasów, co?
No, i co ja mówiłem? Że pewnie będzie nic do wycinania i... Coś tak mi się wydaje, jeszcze zobaczę, ale... Tak jakoś mi się wydaje. No bo w sensie... Nie wiem w sumie co.
Skąd się tu wziął ten wózek?
Kogo to obchodzi? Musimy dostać się na górę.
Dobra.
Wygląda jak Stonehenge, prawda?
Nie, pomóż mi pchać.
Boże. Dobra. I w ogóle... No to mówiłem już 1000 razy, ale dobra, już powiem jeszcze raz, nie? Że po tej ogólnie serii, po Unchartedzie
No chodź, dziewuszko, proszę. Powrót twojej matki.
będę nagrywał Spidermana. Ale jakbym miał komputer, to będzie tak, poniedziałek, wtorek na przykład Uncharted, a piątek, sobota Spider-Man. Też tak myślę, nie chcę wcześniej nagrywać tego Spidermana, bo wiecie, będę miał komputer i jakieś tam miniaturki, cokolwiek, więc postaram się. Co on? Aha. Dobra, no. A to gdzie on idzie? Bo ja nie wiem, gdzie mam, czy dobrze skoczyłem tutaj, czy nie. Dobrze chyba. No, nie wiem, wiecie, miniaturki, te sprawy.
O, patrz, posąg twojego ego naturalnej wielkości.
A ten. No już zapomniałem, super.
Mam nadzieję, że dasz radę przeskoczyć sam, bo ja ci na pewno nie pomogę.
Jak ty dasz radę, to i ja. Pomóż trochę, nieważne, żartowałem.
No, Boże, bo się zamyśliłem. Jakieś tam miniaturki, te sprawy. Montowanie filmów. Postaram się, ale to wiecie jak to czasami bywa. O, dobra, jednak to.
Dobra, otwierajmy.
Wiecie, jak to mówię. Za drzwiami są kolejne drzwi.
Okej.
Dobra, więc co musisz zrobić? Co my musimy zrobić?
Poczekaj tu. Jak zwykle ja się tym zajmę.
Zrobiłbyś to?
Czekaj.
Co?
Te symbole. Znam je.
Które, że te? Tu jest jakby jakiś taki ogień, coś na zasadzie ognia. To o. Tutaj to. Tylko, że... No dobra, ale... Czy coś do naciskania, bądź... Coś tego typu, jakieś naciskanie, coś. Dobra, nie wiem, idziemy na górę, postaramy się przynajmniej. Dobra, faktycznie coś jest, dobra.
Ta mała książeczka, takie wielkie tuby.
To jest to. Czyli ma być tak, to... Jeszcze raz. No. Tylko to teraz trzeba przesunąć, bo to już jest wszystko. Już chyba. Tak? Tak, tylko to jest to dokładnie i teraz na drugą stronę. I to jest jakby to, dobra. Dobra. Chwilę, jeszcze raz. Dobra.
Świat się kręci, a ja zapuszczam.
Tylko gdzie to jest teraz, w sensie...
Czekaj. Próbuję się skupić.
Może będziemy tak teraz kręcić 3 godziny. Przekręć wal.
Chodź, stary, czas ucieka. Nie chcemy wkurzyć Lazarewicza, prawda?
Flynn, zrób mi przysługę i odstrzel mi uszy. Błagam.
To jest to chyba. Raczej tak. I teraz... Nie wiem teraz które. Dobra, jeszcze dwa chyba. No i to chyba. Dokładnie.
Co to, coś się wysunęło z podłogi?
Chodź, przydaj się do czegoś.
Dobra.
Co my Żydom mielimy? Co to jest?
Kręcimy, kręcimy, tylko że... O.
No i proszę.
Brzmi jak woda.
Dobra. Co to robi? O.
O, cholera.
Cholera! Co to za stwory?
Potrzebuję broni!
Nie ma mowy!
Nie ma czasu na spory!
Dobra, masz!
Dzięki!
Boże, jak ja nie lubię ich, nie? Dobra. Aha, super. Trójkąt. Kwadrat. Teraz trzeba ich unikać jakby, w sensie... Oj. No. Boże, znowu to samo. Trójkąt. Kwadrat. Oj. No serio? Trójkąt, kwadrat. Tylko jestem ciekawy, czy to im zadaje w ogóle jakiekolwiek obrażenia, czy nie. No nie, zaraz przecież zginę. Aha. Okej.
A. Brać go.
Co to było u licha?
Co?
Strachy na lachy. Strażnicy straszący intruzów.
No, to im świetnie wychodzi.
Lazarewicz. Zrobiłem wszystko, czego chciałeś. Wypuść się.
Zawsze się targujesz, ale zagrałeś już ostatnią kartę i przegrałeś.
To już chyba koniec twojej przygody, stary.
Nie, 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 jeszcze nie. Chcę, żeby zobaczył Szambalę i umarł ze świadomością, że mu ją odebrałem. Otworzyć bramę!
Wiesz, zdecydowanie za długo byłeś cierniem w moim boku, Drake. Na kolana!
Ej, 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 Zoran, mieliśmy umowę.
Nie znoszę zdrajców.
Czyli dokładnie wiesz, jak znaleźć kamień, więc nie jestem ci już potrzebny. Dzięki.
Na kolana!
Atakują nas!
Co to jest?
Są wszędzie! Uwaga!
Strzelać, durnie!
Cholera! Co to za stwory? Orzesz,
Uciekaj!
Odwrót na most!
W porządku? Nic mi nie jest, nic mi nie jest! Biegnij!
Okej. No przecież biegnę. Dobra. Ale gdzie? W sensie... Gdzie mam biec? Tu nie. No ej. Ej, zgubiłem się, nie? Ej. Ej, no nie wiem, no. Tu, tu. Na górę? Dobra, idziemy tu.
Biegiem! Biegiem!
Dobra.
Uważaj!
Okej, mam broń.
Spokój!
Co mam robić, co mam robić? Bo raczej wątpię, że strzelać, bo to nie ma sensu.
Trzymajcie się!
Okej.
Okej. Musimy stąd zjeżdżać i to już! Po tym, jak zobaczyłam to ostatnim razem, nie mogłam spać przez kilka dni.
Dobra, ale... Dobra, także to było na tyle. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, dzwoneczkiem, no i do następnego, no i cześć.